W tej chwili kompania honorowa wprowadza na miejsce uroczystości sztandar piątego Batalionu Strzelców Podhalańskich. Za chwilę dowódca piątego Batalionu Strzelców Podhalańskich, podpułkownik Dariusz Czekaj, złoży meldunek dowódcy dwudziestej pierwszej Brygady Strzelców Podhalańskich, generałowi brygady Wojciechowi Kucharskiemu.
Panie generale, dowódca piątego Batalionu Strzelców Podhalańskich, podpułkownik Czekaj melduje. Pododdziały batalionu na uroczystej zbiórce z okazji święta batalionu oraz z okazji wręczenia sztandariów Zarządowi Rejonowemu Związku Żołnierzy Wojska Polskiego.
Czołem, Podhalańczycy! Do podniesienia flagi państwowej! Marsz!
W składzie pocztu flagowego maszerują dowódca pocztu plutonowy Karol Żurawski, flagowy kapral Dariusz Kozioł, asystujący plutonowy Rajmund Kozłowski.
Kolejny raz spotykamy się na przemyskim rynku, aby w obecności mieszkańców ziemi przemyskiej świętować tak szczególny i ważny dla nas dzień. Święto batalionu jest niewątpliwie okazją do podsumowania naszej działalności. Od ostatniego spotkania mieliśmy wiele wyzwań, które podjęliśmy i zrealizowaliśmy na wysokim poziomie. Intensywne szkolenie programowe, liczne poligony, szkolenie rezerwy, wcielenie żołnierzy Narodowych Sił Rezerwowych to nie wszystko. Uczestniczyliśmy w mistrzostwach w różnych dziedzinach. Nie wymieniając wszystkich, powiem tylko, że nasi strzelcy wyborowi są jednymi z najlepszych w służbach mundurowych w skali całego kraju, co potwierdziły sierpniowe zawody Mesko Sniper Cup. Ponadto liczne osiągnięcia sportowe na szczeblu krajowym i międzynarodowym. Żołnierze naszego batalionu zdobyli w Niemczech srebrny medal w wojskowym biegu patrolowym w Międzynarodowych Mistrzostwach Sportów Zimowych. Poziom międzynarodowy potwierdziło również ostatnie wrześniowe ćwiczenie dowódczo-sztabowe pod kryptonimem Maple Arch czternaście, w ramach którego współdziałaliśmy z żołnierzami z Ukrainy i Litwy. Wspierani byliśmy przez żołnierzy z Kanady. Realizowaliśmy również w ramach zawartych porozumień liczne szkolenia młodzieży z Birczy oraz drugiego Liceum Ogólnokształcącego z Przemyśla. Żołnierze naszego batalionu chętnie włączają się w liczne akcje charytatywne. Nie wspomnę o licznych uroczystościach patriotyczno-religijnych, nie tylko w garnizonie Przemyśl, ale także aż na Podhalu. Jesteśmy cenieni również za szeroką działalność kulturalno-oświatową i turystyczną. Działalność klubu wojskowego jest doceniana w skali krajowej. Nasi wokaliści zdobywają najwyższe lokaty krajowe, a władze samorządowe i jednostki wojskowe z całego kraju zwracają się z prośbami o uświetnienie uroczystości występami naszych zespołów. Wspomnę chociażby o ostatnich uroczystościach Święta Wojsk Lądowych na szczeblu centralnym w Warszawie. Zakreślając tak ogólne przedsięwzięcia, jakie realizujemy, moim celem było zwrócenie uwagi i uświadomienie, jak szerokie spektrum działań realizujemy każdego dnia. Realizacja licznych przedsięwzięć możliwa jest dzięki zgranemu zespołowi i zaangażowaniu, które czasami nie baczy na ograniczenia w czasie służbowym. Wszystko to razem sprawia, że nasza jednostka jest ważnym i docenianym elementem struktury dwudziestej pierwszej Brygady Strzelców Podhalańskich oraz Wojsk Lądowych. Szanowni Państwo, Państwa obecność, obecność w dniu obchodów naszego święta jest wyrazem uznania dla wysiłku, jaki wkładamy w codzienną służbę. Stanowi przede wszystkim wyzwanie do kolejnych lepszych działań oraz podnoszenia poziomu wyszkolenia i dyscypliny.
Dzisiejszego dnia rano, widząc radość i fascynację młodego pokolenia, teraz Państwa liczną obecność, jak również dostrzegając efekty współpracy z władzami miasta i regionu oraz ze stowarzyszeniami i związkami kombatanckimi, jednymi słowami, w których chciałbym podsumować moje wystąpienie, są słowa naszego patrona, generała brygady Andrzeja Galicy. Jakby co, kieby co, kany co, abo co, to my są. Żołnierze i pracownicy piątego Batalionu Strzelców Podhalańskich. W tym uroczystym dniu chciałbym wyrazić uznanie i podziękowanie za wkład pracy i oddanie każdego z Was dla sprawy dobrego imienia piątego Batalionu Strzelców Podhalańskich. Bycie Waszym dowódcą jest wyróżnieniem i zaszczytem, z którego jestem dumny. Życzę Wam powodzenia w służbie i pracy oraz wszelkiej pomyślności w życiu osobistym. Dziękuję bardzo.
Akt ufundowania sztandaru dla Związku Żołnierzy Wojska Polskiego w Przemyślu. Zgodnie z, ze statutem Związku Żołnierzy Wojska Polskiego, za zgodą Prezydium Zarządu Głównego Związku Żołnierzy Wojska Polskiego, Społeczny Komitet Fundatorów Sztandaru funduje dla Zarządu Rejonowego Związku Żołnierzy Wojska Polskiego w Przemyślu sztandar. Jest on symbolem dziedziczenia honoru, męstwa i kultywowania przez Związek Żołnierzy Wojska Polskiego w Przemyślu chlubnych tradycji walki i służby naszych poprzedników, dzisiejszych rezerwistów i emerytów wojskowych, a także służących obecnie żołnierzy Wojska Polskiego. Niech stanowi on drogowskaz dla ofiarnej żołnierskiej służby w myśl dewizy: zawsze wierni ojczyźnie. W imieniu Społecznego Komitetu Fundatorów Sztandaru akt ten podpisał przewodniczący Społecznego Komitetu Fundatorów Sztandaru, prezydent miasta Przemyśla, magister Robert, Robert Homa.
Pobłogosław ten sztandar Związku Żołnierzy Wojska Polskiego. Spraw, aby wszyscy, którzy ten sztandar będą jednoczyć, byli wspólnotą pokoju i wzrastali ku Twojej chwale. Udziel pomocy wszystkim, którzy Cię wzywają, i zachowaj ich od wszelkich niebezpieczeństw. Przez Chrystusa Pana naszego.
Do wręczenia sztandaru marsz!
Prezesie, w imieniu Zarządu Głównego Związku Żołnierzy Wojska Polskiego przekazuję ten sztandar ufundowany przez władze miasta, członków związku oraz przedstawicieli społeczeństwa. Proszę o wręczenie pocztowi sztandarowemu.
Ku chwale ojczyzny, panie generale.
Zgodnie z uchwałą Zarządu Głównego. Na prawym płacie widnieje krzyż maltański w kolorze czerwonym na białym tle z godłem związku. Na lewym płacie krzyż maltański z napisem Zawsze wierni ojczyźnie.
Wielce szanowni goście, Podhalańczycy, żołnierze i pracownicy Wojska piątego Batalionu Strzelców Podhalańskich. Od początku istnienia naszej brygady wasz piąty Batalion imienia generała Andrzeja Galicy jest wizytówką Podhalańczyków i jednym z filarów brygady. Doroczne święto batalionu, który przed czterema laty powrócił do historycznego garnizonu Przemyśl, jest znakomitą okazją do podsumowania dokonań, a także złożenia gratulacji i wyrazów uznania całemu stanu osobowemu za zaangażowanie oraz wzorową służbę i pracę. Z okazji dorocznego święta batalionu w imieniu własnym dowództwa brygady dziękuję żołnierzom i pracownikom wojska za poświęcenie oraz wytężoną codzienną służbę i pracę. Proszę o przyjęcie życzeń wszelkiej pomyślności, satysfakcji z dokonań, wielu dalszych sukcesów, żołnierskiego szczęścia oraz realizacji osobistych i zawodowych planów i zamierzeń. Szanowni Państwo, dziś to także wielkie święto Rejonowego Związku Żołnierzy Wojska Polskiego w Przemyślu, którzy otrzymali swój sztandar. Sztandar, czyli symbol najwyższych wartości narodu, takich jak odwaga, męstwo, patriotyzm i honor. Sztandar wiąże się ze służbą każdego żołnierza bez względu na to, czy pełni ją czynnie, czy odszedł do rezerwy. Panie prezesie, proszę przyjąć z tej okazji moje najszczersze gratulacje.
Spotkanie dzisiaj w Przemyślu w setną rocznicę wybuchu pierwszej wojny, siedemdziesiątą piątą rocznicę drugiej wojny światowej i wreszcie w aktualnej sytuacji militarnej, politycznej, geopolitycznej na naszych wschodnich granicach ma swój szczególny wymiar. Ma swój wymiar także i dlatego, że Przemyśl zawsze wojskiem stał i zawsze z wojska był dumny.
Dlatego dzisiaj w święto batalionu składam na ręce pana pułkownika szczere wyrazy uznania za waszą obecność, codzienną służbę i poczucie bezpieczeństwa mieszkańców miasta Przemyśla. To dla nas bardzo ważne. Nie tylko poczucie bezpieczeństwa, ale właśnie i dumy z munduru, szczególnie z najpiękniejszego munduru wojskowego, jakim jest mundur Podhalańczyka. Pan generał użył słowa w starym garnizonie przemyskim. Pan pułkownik Czekaj mówił o niepowtarzalnym Przemyślu. Ja bardzo się cieszę, że już niedługo, bo jedenastego listopada w katedrze przemyskiej będzie obok innych pocztów sztandarowych stał także dzisiaj poczet z dzisiaj ufundowanym sztandarem. To naprawdę wielkie wyróżnienie i gratuluję tego sztandaru i wszystkim, którzy przyczynili się do jego ufundowania, także w imieniu władz samorządowych i społeczeństwa miasta Przemyśla z całego serca dziękuję. Państwu, paniom i panom, oficerom i żołnierzom, właśnie dzisiaj, w dzisiejszej dobie życzę bezpiecznej służby. Tego, byście zawsze wracali do domów z misji niepokonani, by było jak najmniej ofiar. Ja jestem tylko kapralem podchorążym i honorowym Podhalańczykiem, ale wiem, że to stara, stare przysłowie, które mówi o tym, czy powiedzenie, że im więcej potu na ćwiczeniach, tym mniej krwi w boju, jest cały czas aktualne, a może jeszcze bardziej, szczególnie aktualne dzisiaj. Więc cieszą też zapewnienia, że zwiększy się ilość procentowa P K B na zbrojenia i na armię, na modernizację armii i jej doposażenie. Cieszą takie zapewnienia, bo my tu w Przemyślu, na ziemi przemyskiej, to poczucie bezpieczeństwa mając, liczymy na to, że tego wojska nie dość, że nie ubędzie, ale będzie jeszcze więcej. I cieszą te zapowiedzi wspólnych ćwiczeń, wspólnych międzynarodowych przedsięwzięć i my wszyscy mamy obowiązek takie działania wspierać, im kibicować i od rządzących także się stale domagać. Dziękujemy, życzymy bezpiecznej służby, dziękujemy za waszą obecność. Świętujcie i wasze rodziny niech będą zawsze o was spokojne. Wszystkiego dobrego i szczęść Boże.